Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobry dźwięk z racji tego, że no, jestem też w trasie, nagrywam ten materiał dla Was w samochodzie, już można powiedzieć przygotowując się do powrotu na chwilę tylko do, do Krakowa, bo później kolejny wyjazd, ale po pierwsze materiał na kanale regularnie się musi pojawić, po drugie mamy bardzo pilny i ważny temat, który uważam, że warto skomentować. Temat dotyczący pewnego rodzaju retrospekcji, pewnego rodzaju powrotu czy demonów, ciężko powiedzieć, choć dla niektórych, biorąc pod uwagę, ile osób zachorowało, ile w tym czasie zmarło, no to te konsekwencje rozprzestrzeniające się na całym świecie w końcówce dwa tysiące dziewiętnastego roku w Chinach, pierwsze informacje o chińskim Wuhan, później przenoszenie się na kolejne kontynenty, w końcu też pierwsze przypadki w naszym kraju. Pamiętamy to tąpnięcie, które obserwowaliśmy na rynkach w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, jak to wtedy źle wyglądało, kiedy to indeks WIG dwadzieścia nurkował o grube setki punktów, jak nie ponad tysiąc od szczytu, kiedy testowaliśmy lokalne dołki. Spółki były bardzo nisko wyceniane, ale tak szybko jak te spadki się pojawiły, tak szybko rozpoczęliśmy odrabianie strat i jak się okazuje, w ostatnich latach był to najlepszy czas dla rynków, najlepszy czas w kontekście tego, że można było w tym czasie najwięcej zarobić. Oczywiście dla inwestorów, którzy rzeczywiście nie bali się, tylko w ramach tej olbrzymiej paniki kupowali, kiedy lała się krew, kupowali, kiedy te spadki na rynkach były widoczne. W tym momencie mamy zupełnie inne okoliczności rynkowe. Na ten moment nie ma kompletnie żadnych sygnałów, które mogłyby sugerować, że nawet jeżeli wróci do nas COVID, czy wróci do nas, czy pojawi się u nas, załóżmy, małpia ospa, będziemy mieć do czynienia z lockdownami, z zatrzymaniem działalności gospodarek, no i generalnie ze słabnącą gospodarką na miesiące albo może i lata. Tu mówimy jedynie o takim poniekąd problemie, który z jednej strony dla niektórych firm może być szansą, a dla nas, dla ludzi, dla społeczeństwa może być pewnym zagrożeniem, bo po prostu kolejna choroba może zbierać tutaj coraz większe żniwo, o czym też mówią eksperci, którzy obserwują i którzy też robią pewnego rodzaju prognozy, przewidywania, jak to w przyszłości może wyglądać. No i dzisiaj podczas tej sesji dwudziestego pierwszego sierpnia obserwowaliśmy reaktywację spółek covidowych Mercator Medical, mocny wzrost, prawie trzydzieści procent na plusie, Harper dwadzieścia procent, tych spółek było więcej, Mabion nawet o dziesięć procent ruszył. Jak na razie to tylko spółki z parkietu głównego Giełdy Papierów Wartościowych. To są te spółki, które zaliczyły olbrzymie wzrosty właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Pamiętamy Mercator Medical z poziomu około dziesięciu złotych do siedmiuset siedemdziesięciu mniej więcej, ponad siedem tysięcy procent wzrostu, a to nie było najwięcej, bo jakbyśmy spojrzeli na spółkę typu Medcamp, no to tamten wzrost był jeszcze większy, ale było bardzo wiele spółek, które zyskały w tym czasie, w tamtym czasie ponad tysiąc procent. I tak jak mielibyśmy szukać beneficjentów, e, e, sytuacji covidowej, no to wybralibyśmy jeszcze pewnie sektor O Z E, sektor gamingowy, natomiast w tym przypadku zdecydowanie do tych spółek nie będziemy teraz sięgać, bo to już byłyby zbyt daleko idące koneksje. Natomiast a propos jeszcze O Z E, to warto powiedzieć jedną rzecz, o której dzisiaj przeczytałem, to też w ramach dygresji Wam dodam, że, e, mamy zdementowane te słowa o tym możliwym dodatkowym podatku, e, który miał zostać nałożony na posiadaczy instalacji O Z E, instalacji fotowoltaicznej, na przykład na dachu swojego domu jednorodzinnego, czy jakiegoś budynku gospodarczego, z którego ostatecznie korzystaliśmy z racji tego, że korzystamy, dodatkowy podatek, o którym w mediach było w ostatnim czasie bardzo głośno, ja też o tym wspominałem, ale też mówiłem, że to są na razie takie pomysły, a byli już tacy, którzy mówili, że to już definitywnie się wydarzy, już oczywiście szkalowali osoby, które za tym mogą stać. No i ta informacja została zdementowana, co po raz kolejny pokazuje, jak dużo takich informacji mamy, które są dementowane, informacji, no, za które chyba redaktorzy, autorzy nie biorą odpowiedzialności, ale mm, pojawiają się też tacy, którzy mówią, że to nie jest tak, że za te informacje nie ma, nie ma jakby osób, które są pociągnięte do odpowiedzialności, tylko że pewne osoby testują, jak zareagują obywatele, jak zareaguje rynek, po to, żeby ewentualnie albo wprowadzić, albo z czegoś zrezygnować. Jeżeli reakcja będzie niewielka, no to wtedy wiadomo wprowadzenie, a jeżeli reakcja i oburzenie będą poza skalą, wręcz powiedziałbym, no to wtedy no jakby można się zdecydować na rezygnację z pewnego pomysłu. No to temat na pewno ciekawy. Natomiast ja już włączam przechwytywanie ekranu. No i patrzymy, jak tutaj ta sytuacja wygląda. Pewnie widzicie przechodniów gdzieś tutaj w kamerze też, którzy obok samochodu przechodzą, ale to mniejsza z tym. No i tak, patrzymy. Mamy dzisiejszą sesję na akcjach Mercator Medical. Olbrzymi wzrost, prawie trzydzieści procent, dwadzieścia dziewięć przecinek osiemdziesiąt cztery procent, przy bardzo wysokim jak na spółkę obrocie. No tak dużego obrotu to już od dłuższego czasu tutaj na akcjach Mercatora nie mieliśmy. Jak patrzymy na słupki wolumenowe, no to trzeba byłoby się cofać właśnie jeszcze chyba aż do jeszcze tych sesji, kiedy mieliśmy te mocne spadki, kiedy kurs jeszcze był w okolicach stu złotych, no to wtedy takie sesje z podobnym, podobną ilością akcji w obrocie obserwowaliśmy rzeczywiście, ale jak zobaczymy na ostatni okres dwunastu miesięcy, to były obroty zdecydowanie najwyższe. Dzisiaj prawie sto osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca akcji w obrocie. Kurs przez pewną część sesji zawieszony na górnych widełkach, ostatecznie w końcówce odwieszony z trzydziestoprocentowym wzrostem na szczycie. Jeszcze trochę akcji po stronie kupna pozostało, co informuje nas też o tym, że ten popyt jest utrzymany i z łatwością, drodzy widzowie, od razu pokonaliśmy strefę oporową w okolicach pięćdziesięciu złotych, a kolejna też już można powiedzieć testowana.
To okolica pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć złotych, a więc szczyty z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo warto przypomnieć, że ostatnio tak wysoko w okolicach pięćdziesięciu siedmiu złotych na akcjach Mercatora byliśmy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc minęły dwadzieścia cztery miesiące. Technicznie, no, takie najbliższe ważne, bardzo ważne poziomy oporu to okolica osiemdziesięciu złotych. Czy na fali tej szerokiej spekulacji rynkowej do tego pułapu dojdziemy? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wiem doskonale o tym, że spółki, którymi tak długo rynek się nie interesował, na naszej giełdzie z niekoniecznie wysoką kapitalizacją, które nie potrzebują nie wiadomo jak wysokiego, dużego kapitału, żeby taki ruch zrealizować, no mogą zdziałać, można by rzec, nawet cuda. Patrzymy na kolejne kwestie. Tutaj jeszcze mamy takie informacje, za wcześnie na obostrzenia, no i tutaj to też jest pewnego rodzaju uspokojenie. I to też jest pewnego rodzaju informacja o tym, że warto pamiętać, że to, co dzieje się na spółkach w tej chwili, to jest jedna wielka, czysta spekulacja, aczkolwiek oczywiście na spekulacji też można zarobić. I to, że ten właśnie wzrost zachorowań na COVID obserwujemy w lipcu, sierpniu, świadczy o tym, że szczyt zachorowań będzie wcześniej, około połowy października, powiedział w środę wiceminister zdrowia Wojciech Konieczny, ale to też nie świadczy o tym, że już teraz nie wiadomo, jak bardzo nam się tutaj liczba zachorowań nowych przypadków wymknie spod kontroli. Covidowe retrospekcje na Mercatorze, to też tutaj artykuł z Bankiera a propos tej dzisiejszej sesji. No ale tak jak powiedziałem, no nie tylko, nie tylko Mercator radził sobie tak świetnie, tak rewelacyjnie, bo były też inne spółki, które dzisiaj świetnie sobie radziły. Mieliśmy Biomaximę plus dwadzieścia trzy procent, Harper plus dziewiętnaście procent, Mabion dziesięć procent, czekamy na dawny Biomed Lublin, czy tutaj też akcje Syntaverse nie pokażą jakiegoś ruchu wzrostowego. Narasta fala zachorowań na COVID dziewiętnaście, będziemy zalecać noszenie maseczek. No już tutaj najprawdopodobniej czy to minister zdrowia, czy osoby odpowiedzialne za pewne kwestie nie będą tutaj popełniać tego błędu, co w dwa tysiące dwudziestym roku. Miejmy nadzieję, że nie zabronią nam wychodzić do, do parków albo nie, za, nie nakażą nam w parkach czy na cmentarzach nosić maseczek, bo tak też było. No i oczywiście to nie są rzeczy, które bezpośrednio wpływają na samą gospodarkę, no chyba że dojdzie rzeczywiście do lockdownu i y, trzeba będzie pracowników wysłać na home office, a firmy, które takiej możliwości nie mają, no to tutaj oczywiście byłby to spory problem. Firmy produkcyjne, gdzie no, na tej linii produkcyjnej ktoś musi pracować, ale y, to już są naprawdę bardzo daleko idące kwestie i nie spodziewam się, żeby one rzeczywiście tutaj weszły, weszły w życie, a przynajmniej na razie na to małe dosyć są szanse. Dziwny dźwięk się włączył. Bardzo Was, drodzy widzowie, przepraszam.
I szczerze to nawet nie mam pojęcia, co ten dźwięk generuje. Ale chwila, moment. To się dzieje na żywo, żeby była jasność. No ciekawe, co to jest. Yy, wiecie co, ja może na chwileczkę odłożę tutaj laptop. To się dzieje na żywo, jakby ktoś pytał. I spróbuję... A, dobrze, już wszystko wiem. Już wyłączam. Ok. Yy, już Wam mogę powiedzieć, co to. To, drodzy widzowie, yy, włączył się czujnik yy, z restauracji, w której, yy, w której zamówiłem jedzenie przed momentem. Także, no właśnie, miałem w kieszeni. Yy, już wszystko jasne. Yy, ale dobrze, to zaraz sobie tam po, po jedzenie podejdę. A tymczasem my przechodzimy dalej do naszych kwestii, które mamy w programie. I teraz tak, wracamy, wracamy, drodzy widzowie. Takie są przypadki, jeżeli właśnie programy są czasem prowadzone w takich warunkach, ale z drugiej strony omawiamy ważny temat, więc tutaj uważam, że mimo że czasu czasem jest mało, to i tak pewne rzeczy trzeba omówić, żeby na to zwrócić uwagę. No właśnie, tutaj o tych maseczkach rozmawialiśmy, więc siłą rzeczy no spółki, które w dwa tysiące dwudziestym roku szły w tym kierunku wzrostowym, mocno wzrostowym, Mercator jako producent rękawiczek, spółki, które też w swojej ofercie miały właśnie maseczki, testy, były spółki, które miały pomagać w budowach tych takich szpitali, można powiedzieć, które były rozkładane gdzieś tam przy, przy placówkach na chwilę takich namiotów, innych jeszcze rzeczy, przeróżne rzeczy, których brakowało gdzieś tam w laboratoriach, strony, stroje, przepraszam, ochronne, bo tutaj mówiliśmy też o tym materiale, pamiętam, San, ScanMed, bodajże tak się on nazywał, jeżeli chodzi o firmę, o firmę Sanwil, no to tego naprawdę było sporo w dwa tysiące dwudziestym roku i tutaj trzeba sobie po prostu przypomnieć te właśnie podmioty, które wtedy tak dobrze sobie radziły, no z racji tego, że siłą rzeczy jest realna szansa na to, że kapitał spekulacyjny, który na rynku obserwujemy, też te spółki dostrzeże. I teraz tak, mieliśmy już taką pierwszą falę hossy na spółkach z WIGMED, na tych naszych biotechach, mam na myśli tutaj między innymi Pure Biologics, mam na myśli Nanogroup, mam na myśli Celon Pharmę, ale to troszkę z innego powodu. Tam w grę wchodziło między innymi podanie kandydata na lek do leczenia nowotwora określonego, nowotworu szyi i głowy bodajże tak to wtedy wyglądało, ale to jeszcze są informacje, które są zupełnie jakby rozbieżne z tym tematem, aczkolwiek te informacje już zwróciły oko inwestorów na właśnie cały sektor leków, cały sektor medyczny, o czym też pamiętać jak najbardziej musimy. To jest dosyć ważna sprawa, bo ten kapitał już ten sektor dostrzegł, doszedł spółki, które jeszcze wtedy były niedowartościowane, a teraz już ruszyły bardzo mocno. I w mojej opinii to jeszcze nie jest ostatnie słowo, z racji tego, że informacje po pierwsze będą się jeszcze pojawiać, jak tylko tych zachorowań będzie przybywać, to no, o czymś redaktorzy w mediach muszą pisać, więc będzie coraz więcej artykułów, taka mini panika, a panika w tym przypadku będzie nakręcać kapitał spekulacyjny i generować szanse na dalszy wzrost tych spółek, więc na to zwracamy uwagę. Mam tutaj też takie jeszcze informacje dotyczące tego drugiego, nazwijmy to, schorzenia. Chodzi o małpią ospę, która nie jest nowym kowidem. Transmisja wirusa jest pod kontrolą, tak mówi Światowa Organizacja Zdrowia, więc to akurat jest uspokajający komunikat, ale no też ten temat na pewno będziemy dokładnie analizować, bo co prawda no jakby samo rozwijanie się, rozprzestrzenianie jest kompletnie inne niż w przypadku COVID dziewiętnaście w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym roku. Zresztą wtedy też nie byliśmy na to przygotowani do końca. Teraz, no już po pierwsze, pewne rzeczy przeżyliśmy, wiemy, jak się do tego przygotować, przystosować, żeby też pewne problemy się nie nawarstwiały, więc ja jeszcze raz to powiem, uważam, że to jest tylko i wyłącznie bicie piany i uważam, że to jest tylko i wyłącznie spekulacyjny ruch, który tak szybko jak się pojawił, zostanie przygaszony, ale jeszcze jest szansa na, po pierwsze, że dostrzeżemy spółki, które w tym ruchu nie uczestniczyły, po drugie, że te, które już ruszyły, jeszcze trochę do tego wzrostu dołożą. I tutaj możemy spojrzeć na przykład na dwa tysiące dwudziesty rok. Tutaj redaktorzy rozpisywali się o szybkich zyskach na koronawirusie, była mowa o Mercatorze, P Z Cormay to ta pierwsza spółka, która w zasadzie pojawiła się przy okazji pandemii. Biomaxima oczywiście, która też dzisiaj już ruszyła na północ, był Blirt, M B F Group też spółka, która ruszyła, ale to troszkę inny jeszcze jest sektor. Harper Hygienics, zobaczcie, Delko to też trochę inny, inny sektor, ale też o tej spółce była mowa. Tutaj sektor gamingowy, który nas w tym momencie specjalnie nie interesuje. Był też sektor O Z E. Tu pokażę Wam takie ciekawe zestawienie. Zmiana wartości spółek z rynku głównego G P W od dna koronawirusowego krachu, czy koronakrachu, tak jak tutaj jest to napisane. Zobaczcie, P G F Group plus siedem tysięcy ponad procent, Mercator, Biomed Lublin. To oczywiście jest wyliczone na jakiś tam czas, więc to nie są te pełne wzrosty od dołka do szczytu, ale tu chodzi bardziej o te spółki, które w tamtym czasie były mocne. Mamy Biomed Lublin, właśnie wspomniałem, teraz już inna nazwa tej spółki. Magna Polonia, Global Cosmet, y, y, Colenergy to też inna branża, I N C też inna branża, ale mamy też Brastera, to też spółka, która nie jest w żadnym stopniu, w mojej opinii, bezpośrednio związana z tym tematem, który w dwa tysiące dwudziestym roku był grany, ale jednak wzrost był widoczny. Ale na przykład mieliśmy też spółki na małym rynku, które radziły sobie bardzo dobrze. I tutaj, co ciekawe, były dwa sektory. To były konopie oraz odżywki w tamtym czasie. Kto wie, czy tym razem sytuacja nie będzie podobna, bo akurat jeżeli chodzi, no w sumie to i o konopie, i o odżywki, to spółki są w ostatnim czasie akurat po sporej korekcie. Konopie to przede wszystkim hemp, cannabis, teraz bardziej popularny nawet chyba niż labocanna, a odżywki to na przykład między innymi S F D i widzimy, że to były wzrost na poziomie no, liczonym w tysiącach nawet procent. No tak to wtedy w dwa tysiące właśnie dwudziestym roku wyglądało. No tutaj ten wspomniany Mercator, y, możemy też spojrzeć na, a właśnie jeszcze jeżeli chodzi o Mercator, to tutaj też, żeby była jasność, to są notowania y, sumaryczne, historyczne. Tutaj mamy ten rajd dwa tysiące dwudziestego roku, ten poziom pięćdziesięciu kilku złotych to jest jeszcze kropla w morzu. Z dziesięciu złotych zaczynaliśmy. Ja pamiętam, jeden z pierwszych moich artykułów, jaki na Comparicu pisałem, to było o Mercatorze w okolicach pięćdziesięciu złotych, taka ciekawostka. Teraz no mniej więcej w tym samym pułapie jesteśmy, ale no widzieliśmy, jak wtedy kurs mógł ruszyć. Oczywiście szanse na powtórzenie tego scenariusza oceniam na, nie wiem, na poziomie mniejszym niż jeden promil, no ale mimo wszystko warto na wykres spojrzeć. Mamy Harpera, który też dzisiaj odnotował bardzo mocny ruch wzrostowy. Zobaczmy, jak to tutaj wyglądało. Spółka też bardzo, bardzo mocno przeceniona. Byliśmy w okolicach cztery sześćdziesiąt, dzisiaj to odbicie, ale już byliśmy wyżej jeszcze w końcówce dwudziestego trzeciego roku, nawet w okolicach czternastu złotych, więc tutaj też jak najbardziej szlak do mocniejszych wzrostów przetarty. W dwa tysiące dwudziestym roku nawet czterdzieści złotych ten poziom był pokonany. To też ta kolejna ciekawa spółka. Mabion nam dzisiaj odbił, zobaczmy, ten wzrost nie jest specjalnie na wykresie widoczny, bo też kurs mocno zdołowany, ale patrząc na notowania historyczne, to widzimy, że Mabion już od dłuższego czasu szoruje po dnie, a pamiętamy, że ta umowa z Novavaxem, która jest cały czas realizowana, nawet w ostatnim czasie jakby zasięg, skala tej umowy zostały nieco zwiększone, no to to wszystko, co było, Mabion zaczął pokazywać lepszy wynik finansowy, ale rynek zupełnie tego nie, nie dostrzegał. Zobaczmy na Syntaverse, jak tu wygląda też sytuacja, tylko nie wiem, czy uda nam się tak wyszukać akcję, może się uda. Chyba taki ticker, czy nie taki ticker? Może nie taki. Momencik, momencik, momencik. No chyba może być z tym, albo może sobie wrzucimy po prostu stronę stoku i będzie nam łatwiej znaleźć. Syntaverse, no bo tam też to jest kolejna ciekawa na pewno spółka w kontekście tego właśnie ruchu wzrostowego. Mamy przecież te spółki, o których mówiłem, czyli Cormay. Zobaczmy sobie, jak tu wygląda sytuacja, choćby ten ostatni rok. No regularny spadek, powolne, powolne wyrzucanie akcji. Kurs zjeżdżał systematycznie z tych okolic nawet dwóch złotych, nawet ponad dwóch, nawet trzy pięćdziesiąt mieliśmy, ale to była spółka, która akurat dosyć opornie szła w górę, pamiętamy, w dwa tysiące dwudziestym roku, no ale w tej chwili od szczytu mamy przecenę sześciokrotną, no z trzech złotych na, na pięćdziesiąt groszy, jedna szósta nam z ceny, drodzy widzowie, tutaj została, więc to też spółka, która No na pewno pewien jakiś potencjał do y, uczestnictwa w tym ruchu wzrostowym wykazuje. Tutaj to Syntaverse miałem sprawdzić. S V E, dobra, to ja całkowicie innego tickera szukałem. S V E. Teraz powinno być łatwiej znaleźć. O, jest Syntaverse. No i tutaj też, jak zobaczymy sobie na, na notowania historyczne, pamiętamy te okolice trzydziestu, ponad trzydziestu złotych, a startowaliśmy z kilkudziesięciu groszy wtedy, no więc to też były tysiące procent wzrostu. No a w ostatnim czasie akcje Syntaverse po rebrandingu też można tak nazwać, no nie radziły sobie jakoś rewelacyjnie, ale tu też y, miejsca do wzrostu jest sporo. Zobaczmy, wybroniona dwusetka, tu jakiś opór najbliższy w okolicach pięć dwadzieścia, pięć trzydzieści, ale mamy na przykład szczyt z lipca gdzieś w okolicach sześciu złotych, więc też na pewno będziemy zwracać uwagę na ten podmiot. No drodzy widzowie, tak jak starałem się Wam tutaj pokazać, tak no, na szybko, ale jednak mam nadzieję, że jakaś tam informacja dodana z tego materiału dla Was wyniknie, mimo tych małych problemów technicznych. Tak jak widzicie, no, spółki wystartowały, to były dzisiaj milionowe obroty, bo to dzisiaj pierwsza taka sesja, kiedy właśnie te podmioty zostały dostrzeżone. Skoro już Światowa Organizacja Zdrowia bierze się za komentowanie, no to znaczy, że to też nie jest problem lokalny, tylko bardziej globalny, więc tym bardziej uznałem, że warto o tym nagrać materiał i to dla Was skomentować. Napiszcie w komentarzach, jak Wy to widzicie, czy Waszym zdaniem jest się czego obawiać, czy raczej, tak jak ja uważam, że dla nas obywateli nie ma się czego bać, strachu nie ma, ale dla nas też jako inwestorów, jako grupy inwestorów giełdowych, czy też niektórych spekulantów, no można będzie na tym zarobić właśnie na tych spekulacyjnych ruchach wzrostowych. Bardzo jestem ciekawy Waszego zdania, a tymczasem żegnam się już z Wami. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przynajmniej było mnie w miarę dobrze słychać. Starałem się jak mogłem i też możecie w ramach podzięki zostawić kciuki w górę, najlepiej do tego subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.